Nie był tym samym. No, za, też zapłacił potem za to trener Sasa.
No mówię, no to jest yy, chyba dłuższa opowieść. Myślę, że yy, za bardzo wszyscy uwierzyli, że, że możemy faktycznie na koniec roku zdobyć pierwsze, drugie bądź trzecie miejsce. Za bardzo to ten balon był nadmuchany.
Ale co, ty sam nie uwierzyłeś?
Znaczy, to nie chodzi o to, chodzi o, o możliwości też. Chodzi o to, żeby też twardo i realnie stać na ziemi, a, a nie myśleć, że wszystkie mecze zaraz do końca się na pewno wygra, bo tak musi być, prawda? Mimo bardzo dobrej jesieni, mówię, ta, ta, ta wiosna była po prostu słaba w naszym wykonaniu, ale mówię, było to też spowodowane tym, że za bardzo się to wszystko napędziło i nakręciło. Ten balon został za bardzo nadmuchany, a, a nie zostało, że tak powiem, dużo zrobione w tym kierunku, żeby chociażby wzmocnić dobrze drużynę, chociażby mówię. Także, także jest to wiele czynników, ale no mówię, no to już było, to już było i, i tyle, no.
Andrzej, nie, nie przestałeś śledzić stacji radiowych, bo myślę, że miałeś wszystkie, rozumiesz, zaprogramowane do Kielc i z Kielc. Przesłuchałeś chyba z trzy płyty C D i tak dalej w ciągu jednego takiego posiedzenia, tak, w aucie?
No tak, tak, no dużo, dużo słuchałem na pewno, dużo rozmawiałem, także znam wszystkie miejscowości po drodze, wszystkich policjantów po drodze do Kielc, także jeszcze ciągle zamykając oczy przypominam sobie tą trasę, ale było miło i sympatycznie, zawsze jest fajnie, nie ma znaczenia, mówię, dla mnie nie ma problemu, jazda samochodem i sprawia mi dużo przyjemności, tym bardziej jak graliśmy, jak wygrywaliśmy, wszystko szło naprawdę w, w dobrym kierunku, wszyscy się chwalili, także no ta jazda samochodem, czy na trening, czy po treningu do domu, na trening z przyjemnością się jechało, po treningu również się z przyjemnością jechało, bo się jechało do rodziny, także do domu, także no tutaj nie było z tym problemu, ale faktycznie no trochę się nasłuchałem tego radia.
Ale w czasach, kiedy benzyna kosztuje ponad pięć złotych, to myślę, że tro-, trochę w budżecie domowym zostało, tak?
Już pięćdziesiąt teraz. Nie rozmawiajmy o pieniądzach, dżentelmeni o pieniądzach nie rozmawiają.
No ale y, sam mówię, że chyba trochę, trochę to w tej chwili jest to lepiej pod tym względem, bo to dosyć spora odległość, dwieście pięćdziesiąt kilometrów dziennie.
No to już wyliczyliście, tak szybko. Ale ja mówię, ja nigdy nie, nie mówiłem o pieniądzach, także na pewno nie mówiłem o pieniądzach, mówiłem tylko o czasie, który, który jest potrzebny na dojazd. Nie byłoby, nie było to dla mnie, mówię, problemem. Najważniejsze było to, że, że wracam do domu, do rodziny i, i po treningu. I to się dla mnie liczyło. O kosztach nie rozmawiałem i, i rozmawiał nie będę, bo dla mnie to, mówię, nie ma najmniejszego znaczenia. Rzecz nabyta. Rodzina nie jest to rzecz nabyta.
A jak trening był na przykład o jedenastej, to o której musiałeś, nie wiem, wyjść z domu?
ósma trzydzieści chyba wyjeżdżałem z domu, także dzieci, dzieci do przedszkola i do domu.
Półtorej godziny ci zajmowało? ósma trzydzieści rano wyjeżdżałeś, a wracałeś?
Około trzynasta trzydzieści, czternasta, różnie bywało. Czasami miałem dwa treningi.
To nie tak, to nie tak dużo. To ile godzina z hakiem ci zajmowała podróż tu?
Tak, oczywiście, także to nie jest dwie i pół godziny jazdy, to jest godzina, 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 godzina
Ale na tych drogach
Nie dziwię się, że Andrzej zna wszystkich policjantów na tej trasie.
piętnaście. Nie, spokojnie, naprawdę, nie, nie, ja nie, ja nie jestem naprawdę, nie, nie, no spokojnie, ja nie jestem jakimś piratem drogowym.
Takim, takim niedużym samochodem?
Szanuję swoje życie, szanuję życie innych, także jeżdżę z rozwagą. Poza tym, jakbym jeździł głupio, czy bardzo szybko, czy za szybko, to na pewno już zabraliby mi prawo jazdy.
tych punktów by było, tak?
Także nie, nie, jeżdżę z głową, lepiej jechać wolno, a płynnie, niż szybko i co chwilę zwalniać, hamować, także tutaj nie ma.
A ile masz punktów, można wiedzieć?
A, już chyba w tym momencie,
dwanaście.
dwanaście.
nie, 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 już chyba w tym momencie żadnych.
Andrzej, liczysz, że Korona może zlekceważyć Cracovię? To będzie wasz pewien atut, nazwijmy to.
Myślę, że nie zlekceważą, tak czy inaczej. Myślę, że nie zlekceważą, wyjdą, jak na każdy mecz zresztą, mocno umotywowani przez, przez trenera, bo, bo tak widzę, że tak się dzieje, że są bardzo mocno naładowani tą energią i nie wierzę, żeby nas zlekceważyli, chociaż są oczywiście zdecydowanym faworytem i, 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 i to może dobrze. No, mówię, na nas dużo ludzi czy dużo osób nie liczy, poza naszymi oczywiście kibicami, także garstka ludzi liczy na to, że my tam zdobędziemy punkty, dlatego myślę, że jest to dobra i komfortowa sytuacja dla nas, że nie jedziemy w roli faworyta, tylko chłopców do bicia, a, a jak tak jest, no to ja gdzieś takie mam dobre przeczucie.
Stać was, stać was na takie odwzajemnienie tej walki Koronie, bo mi się wydaje, że Korona gra trochę tak jak terroryści piłkarscy.
Tak, orają, orają.
Oni zastra- zastraszają rywala.
Znaczy, jeżeli tego nie przeciwstawimy im, no to, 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 to przegramy i to, to nie ma dyskusji. Oprócz tego, że ma się jakieś tam określone, powiedzmy, umiejętności czy schematy grania, to, to trzeba wyjść i faktycznie walczyć i, i, i bić się z nimi, bo jeżeli się z Koroną nie będziemy bili, ten, który się nie bije z Koroną, ten wyjeżdża bez punktów, czy, czy zostaje w domu bez punktów. Także no, z Koroną naprawdę trzeba, trzeba walczyć i, i myślę, że do wszystkich to powoli dociera i mam nadzieję, że dotrze w sobotę, bo na pewno łatwo nie będzie, będą walczyć o każdy metr boiska, bo, bo jest tak od pierwszego meczu, który zresztą grali u nas i już nam pokazali, jak to, jak to będzie z ich strony wyglądać. Także jesteśmy przygotowani na tą walkę, mam nadzieję, i, i przeciwstawimy się temu.
Andrzej, ja myślę sobie, że czas przypomnieć o golach, a jak dostałeś tą piłkę w meczu z Zagłębiem, pomyślałem sobie idealna, na lewą nogę, taka, no teraz.
Z Zagłębiem.
No dobra.
Bełchatowem, przepraszam, przepraszam, nie, przepraszam, z Bełchatowem teraz.
Aha, no bo szukam, szukam w pamięci z Zagłębiem. Aha.
Po prostu była fajna piłka, siedemnaście osiemnaście metrów, nie weszło. No co się, co się dzieje?
No nic się nie dzieje, no tak jest. No, można gdybać, czy, czy mógłbym jeszcze podciągnąć, czy mógłbym jeszcze podprowadzić tą piłkę i wtedy próbować sam na sam, y, będąc strzelać. No, zdecydowałem się na strzał, trafimy w bramkę, pewnie była bramka i, i byłoby fajnie, no nie trafiłem i, i nie ma tej bramki. No co się stało? No, no tak jest po prostu, no mówię, w meczu trzeba mieć Fajnie jest, mając jedną sytuację, strzelać bramkę i jest się bohaterem i ma się sto procent skuteczności, ale też fajnie jest, jak się ma dwie, trzy, cztery sytuacje i, i z tej pada przynajmniej jedna bramka. Także no, nie jest łatwo mieć jedną i się, i się tutaj pomylić, bo, bo lepsi piłkarze ode mnie nie strzelają, mają więcej sytuacji, strzelają bramki, mają jedną i czasami nie strzelają. Także mówię, no yy, na pewno odrobina szczęścia, no, odrobina szczęścia i mówię, no więcej sytuacji musimy sobie stwarzać. Będziemy więcej sytuacji stwarzać sobie wzajemnie, to będziemy tych bramek więcej strzelać.
Panie Andrzeju, ale Korona jest chyba pierwsza w tej klasyfikacji pod względem faulu, fauli, liczby żółtych kartek czerwonych, to Cracovia jest chyba druga.
No ja też właśnie jestem tutaj chyba wysoko, także
I z czego, z czego, z czego to wynika? Bo Korona chyba tak celowo gra. W waszym przypadku to...
znaczy, celowo, no tak się gra. Dzisiaj trzeba grać agresywnie, trzeba grać yy, twardo, bo inaczej bez tego ciężko jest zdobywać punkty. No mówię, Korona nie jest to, jest to dobra, solidna drużyna, ale no nie jest to najlepsza technicznie, powiedzmy, drużyna w Polsce i najlepiej w piłkę to, to, to na pewno nie gra. A pokazuje, że walką, zaangażowaniem o każdy metr boiska wygrywa mecze po prostu i, i jest zdecydowanie drużyną. To widać też na boisku, że tam naprawdę idą jak w ogień jeden za drugiego. Także ja mówię, no my musimy w sobotę to samo. Jak się nie przeciwstawimy Koronie, no to, to nie mamy po co wychodzić na boisko, bo nas zjedzą.
Dzięki.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Proszę bardzo.